Co jeszcze na końcu powiedzieć? Dziękuję Bogu za to, że chociaż nie mogłem z tym przesłaniem dotrzeć do świata, a przecież iskra wychodząca z Polski miała zgodnie z planem Pana Jezusa przygotować świat na Jego ostateczne przyjście, to przynajmniej tyle dane mi było zrobić, że w tym świecie znajdują się dziesiątki, ja nie wiem, może nawet setki tysięcy ludzi, nikt ich nie rejestrował, nie liczył, którzy przejęli się tą ideą, którą do tej pory głosiłem i zrobili bardzo ważną rzecz, o której jestem przekonany, że właśnie myślał Pan Jezus, mówiąc siostrze Faustynie o tej iskrze. Mianowicie ofiarowali swój codzienny krzyż i swoje modlitwy codzienne, nie jakieś tam wyjątkowe, dodatkowe, te zwykłe, codzienne, za grzeszników całego świata. I to jest to właśnie duchowe przygotowanie świata na przyjście Jezusa, na Jego paruzję. Duchowe. Bo kiedy taki wielki grzesznik stanie przed Jezusem, sędzią, na oczach aniołów i świętych i zobaczy, że niczym sobie na niebo nie zasłużył, że gdyby w tej chwili umarł, koniec z nim, wieczne męki, to Bóg mu powie: o, Ty, którego ja tak kocham całym sobą i nie chcę Cię utracić, spójrz. Aniele stróżu tego człowieka, otwórz jego księgę. Co tam jest zapisane? Anioł stróż odpowie: na koncie tego człowieka zapisałem krzyż codzienny i modlitwę wielu tysięcy ludzi. A więc on nie jest, Boże, przed Tobą całkiem nagi. Ma wielki kapitał, z którego może skorzystać. I wtedy Pan Jezus będzie mógł powiedzieć: zobacz, jeszcze nie jest za późno.
Nawet jeśli uważałeś się za mojego wroga, nawet jeśli byłeś masonem wysokiego stopnia, czcicielem szatana, kapłanem jakimś szatana, magiem, czarownikiem, nawet i dla ciebie jeszcze jest szansa, czy chcesz zacząć życie od nowa. Więc właśnie powtarzam, że za to dziękuję Bogu, że tu z tej małej wsi mogła wyjść ta idea, a jak dalej Pan Bóg tym pokieruje, jak użyje tych owoców naszego krzyża i naszej modlitwy, to już jest Jego tajemnica. Ale zachęcam wszystkich, którzy mnie słuchają, żeby przyłączyli się do nas, do tej iskry z Polski. Nie jest to wcale takie trudne. Stanąć przed Bogiem, rozkrzyżować swoje ręce, powiedzieć: oto jestem. Jestem na codziennym krzyżu taki, jaki mi dasz. A Ty za tę cenę ratuj grzeszników świata. Nikt nie może powiedzieć, że boję się tego, że Bóg mógłby mnie przywalić zbyt wielkim ciężarem i nie uniósłbym go. Bo to by było nie tylko niezrozumienie, ale oskarżenie, wprost oskarżenie naszego najlepszego tatusia. On jest bezbrzeżnym oceanem miłości. Jakiej miłości? Tkliwej, czułej, serdecznej, rozpieszczającej nas, znającej nasze siły, jak On, tak doskonały mógłby swoje dziecko przywalić jakimś ciężarem nie do uniesienia. To by było bluźnierstwo, gdyby ktoś chciał tak twierdzić. Więc nie bójmy się krzyża. Jak wielka to łaska, że możemy w ten sposób przez krzyż i codzienną modlitwę wznieść się na sam szczyt apostolstwa. Taki zwykły, przeciętny, nikomu nieznany człowieczek może wznieść się na taki szczyt, na jaki nie wejdzie żaden misjonarz. Choćby miał na swoim koncie, no nie wiem, tysiące chrztów, nawróceń, pracy w, w ekstremalnie trudnych warunkach. Wchodzisz do nieba i wychodzą ci na spotkanie tysiące, może miliony nawróconych ludzi i mówią ci: dziękuję ci, że ja tu jestem, bo gdybyś się za mnie nie ofiarował i nie modlił, to absolutnie bym tu nie dotarł. A więc będziemy dzielić w niebie szczęście z nimi, to będzie nasze milion razy większe szczęście, niż gdybyśmy tam weszli sami.
No i tu mamy wielkie obietnice Matki Bożej, przeznaczone dla tych, którzy właśnie idą tą drogą. Swój krzyż ofiarują za grzeszników świata. Niedawno zmarła węgierska zakonnica, była w ukryciu przez okres komunizmu. Siostra Maria Natalia Magdolny przekazała nam właśnie tych pięć obietnic Matki Bożej dla tych ludzi, którzy idą tą drogą. I dwie najcenniejsze z nich to ta, że ominą czyściec i mogą mieć pewność, że nawrócą się wszyscy ich bliscy. Gdy więc ktoś mnie pyta dzisiaj, co zrobić, bo w mojej rodzinie dzieje się to i owo i ręce mi opadają, nie mogę w ogóle nawet o Bogu wspomnieć, wszyscy przeciwko mnie. Daję im ten prosty sposób. Bóg nie chce, żeby, żebyś go prosił o mało, bo On jest wszechmocny. I wszyscy na świecie są Jego dziećmi. Wszyscy. Nie tylko ochrzczeni, wszyscy ludzie. Wszystkim stworzył duszę nieśmiertelną, wszystkim, wszystkich odkupił. Tak, nie zbawił, bo zbawienie to jest wejście do nieba. Nie, nie można powiedzieć, że za zbawienie wszystkich Jezus krew swoją przelał, bo zbawienie dokonuje się dopiero, kiedy ktoś przekracza bramę nieba, ale wszystkich odkupił. No więc Bogu zależy na tym, żeby wszystkie dzieci odkupione krwią Jego Syna, pojednane z Nim, mogły znaleźć się z Nim, razem z Nim w wiecznym szczęściu nieba. Skoro tak jest, to kontynuuję myśl, nie chcę, żebyś prosił Go o mało, czyli za swoich bliskich tylko. Otwórz się na wszystkie Jego dzieci, a wtedy i ci twoi, bliscy grzesznicy, oni znajdą się wśród nich. Ale Bóg z radością da ci o wiele więcej łask, niż gdybyś prosił tylko za, za tych nielicznych. I druga obietnica, którą wymieniłem, to jest pominięcie czyśćca.
Czyli ten, kto szedł tą drogą, nazywam ją drogą Iskry z Polski, chyba mam to prawo, może się spodziewać, że kiedy będzie odchodził z tego świata, dusza jego poszybuje prosto do nieba. Jaka to ogromna łaska! Maria Zimma, znana mistyczka, którą odwiedzały dusze czyśćcowe i miała z nimi bliski kontakt, twierdzi, że przeciętny człowiek na tym świecie przebywa w czyśćcu, taki przeciętny, nie jakiś wielki grzesznik, około czterdziestu ziemskich lat. Może dawno już grób nie istnieje, może rodzina wymarła, nikt o nim już na ziemi nie pamięta, on jeszcze cierpi. I wszystko ci to może być darowane w jednej chwili, gdy powiesz Bogu swoje tak, swoje oto jestem na tym codziennym krzyżu dla grzeszników świata. Komu są darowane wszystkie winy i odlatuje do nieba? Kościół wierzy w, od początku w to, że męczennikom. Jak ktoś został tym męczennikiem, to jest absolutnie pewne, że można go czcić nawet jako świętego, gdyby nie był kanonizowany, bo wszystko mu zostało darowane, został obmyty w swojej krwi, którą złączył z krwią Jezusa. A ty nie przelewasz krwi, a jednak otrzymujesz tę łaskę, którą otrzymują męczennicy. A może i tak być, że otrzymasz łaskę męczeństwa w pragnieniu. Będziesz tak pragnął tego oddania życia za Boga, przelania krwi, że Bóg to przyjmie i chociaż daruje ci męczeństwo krwi, to wejdziesz do nieba jako męczennik w pragnieniu. A w niebie jest specjalny chór męczenników w pragnieniu. Jest on tylko jeden stopień poniżej chóru męczenników. Jak wielkie szczęście w niebie za tak niewielką cenę, no bo w twoim życiu specjalnie nic się tutaj nie zmienia, ale twój duch nastawia się na, że tak powiem, wysokie loty.